Witamy, tak jak obiecaliśmy, pokazujemy nasz nowy zakup. Zobaczcie. Murzyny na ciemnych ogonach. Tu jest następny u góry. Lotowane do 5 km w różnych kierunkach. Mocne ptaki. Wiadomo, że to nie są gołębie klasa, ale ja nie chcę klasy, ja chcę, żeby były mądre. I najważniejsze, że są ganiane. To jest najważniejsze i lotowane. Proszę zobaczyć. To jest wszystko pozamykane, te nasze. Już tyle czasu. Zaraz pokażemy jeszcze, co tam kupiliśmy, żałobniki. Tylko że ciemne żałobniki, to od razu widać gołębie jak lata, widać jak mocny w skrzydłach. Jeszcze czarnych szukam. Jak ktoś wyskoczy, jeszcze czarnych kupię za dwie pary. Też mi się wydaje, że to są mieszane po siwych i po czarnych. Dobra, tu jeszcze nasze jaśniaki. Jednak Budapeszkę jedną wzięło mi po tej szczepionce, kręćka dostała. Musiałem się jej pozbyć. Tu nasze czajeczki. Muszę dokupić samczyka nakrapionego czarnego. Budapeszta muszę dokupić też, bo samiec mi ten samochód mi zabił. Nie wiem, czy to jest samiec, czy jest samica. Sercowego też samicę. Ale to na razie na spokojnie. Nie, jakie wyższaki, widzicie co robią? Będą, naprawdę są gołębie ganiane. Zobaczcie, co się u nas dzieje. Wszędzie śniegu. Nie ma co nawet ganiać, zawiało nas. Nie ma sensu. Pokażemy jeszcze tych żałobników, co wygraliśmy z grupy na licytacji. Też bystre gołębie. Tu jest jeden, dwa. Są takie ciemniejsze, nie? Ale ja takie lubię mądre. Też lotowane do 5 km w różnych kierunkach. Tu jest ta sercowa. Gdzie ta sercówka? Tam jest ta sercowa. Co nam poszła do Bormana. I wrócił i ten. Znowu ją zapałem, ale to już będzie wywiezione. Tu jest jeszcze jeden ciemny. Takie są ciemniejsze, to nie są takie jaśniutkie. Ale to będzie na mamki, jak się przyzwyczają oczywiście.
Czekamy, żeby się trochę ochłodziło. Znaczy ociepliło. I będą, jak sam wychodzić do wlotu. Wszystko idzie do wlotu, zobaczcie. Jak chcą latać. Jeszcze nie. Tu nasze pantosze. No, latałbyś, latał. Czekaj, przyjdzie ciepełko, będziesz latał. Poczekaj. Wszystko pod kratę chce wyjść. Trzeba odśnieżyć. Jest sporo tych gołębi, Budapesztów i wszystkiego jest. Zostały najmocniejsze. Mówię, będzie z 60. Ale wiadomo, że coś tam się jeszcze dokupi. Wszystko do wlotu leci. Zobaczcie. <laughs> Ale śniegu naładowane. Wyjścia do wlotu. Bystre. Zobaczcie. Żołniki, no co jest z wami? Czy nie wiedzą, gdzie mają iść? No, ale to widać, że gołębie bystre. Zobaczcie, od razu. Gdzie? <laughs> Ciężko je wygonić. Dobra, kochani, pozdrawiamy.